Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie do wystąpienia na Krajowym Zjeździe Adwokatury. Ta chwila daje podstawę do tego, żeby zastanowić się nad tym, gdzie jesteśmy z pewnej perspektywy. Pozwólcie więc Państwo, że cofnę się o kilka lat. Jest trzeciego września dwa tysiące szesnastego roku. Z uwagi na to, że tak zwana dobra zmiana zaczyna topić praworządność, polscy sędziowie, w tym Stowarzyszenie Sędziów Polskich IUSTITIA, które mam zaszczyt reprezentować, Krajowa Rada Sądownictwa, Sąd Najwyższy, zwołują nadzwyczajny Kongres Sędziów Polskich. Wydarzenie bez precedensu. Bardzo żałuję, że nie było nas wtedy razem. Było mi tym bardziej przykro, gdy usłyszałem, że to niemądre robić takie rzeczy i lepiej siedzieć cicho i przeczekać ten czas. Dużo bardziej jednak cieszę się z tego, że niespełna dziewięć miesięcy później byliśmy już razem. Adwokatki i adwokaci z nowym prezesem Naczelnej Rady Adwokackiej, radcowie prawni i sędziowie. To był pierwszy Kongres Prawników Polskich, maj dwa tysiące siedemnastego roku. Pokazaliśmy, że mimo różnic, niedoskonałości, ważniejsze jest to, co nas łączy. A to, co nas łączy, to nie partykularne interesy jednej czy drugiej grupy zawodowej, ale praworządność. Rządów prawa nie broni się w ciszy. Rządy prawa w ciszy umierają. Po tym kongresie, na którym, przypomnę, byli znamienici prawnicy z całej Europy, w tym, w tym prezes Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej Koen Lenaerts, mieliśmy świadomość tego, że ta współpraca nie może być okazjonalna, że musimy współpracować na stałe. Powstała Społeczna Komisja Kodyfikacyjna, która mozolnie od tamtego czasu pracuje nad nowymi aktami prawnymi, które będą konieczne do tego, by praworządność przywrócić. Czuliśmy wtedy, że na zwycięstwo, żeby mieć szansę, musimy działać razem. Ale wiedzieliśmy już też o tym, że praworządności nie da obronić się tylko na konferencjach, kongresach, salach sądowych i w kancelariach. Kolejne działania władz politycznych sprawiły, że IUSTITIA postanowiła w sposób symboliczny otoczyć Sąd Najwyższy łańcuchem światła, łańcuchem nadziei. To lipiec dwa tysiące siedemnastego roku.
To też była rzecz bez precedensu. Dla wielu prawników, szczególnie tradycyjnych stoików, trąciło to niemal rewolucją. Nikt wtedy nie wiedział, czy będzie nas sto czy pięćset osób, czy damy radę otoczyć Sąd Najwyższy tym łańcuchem, czy też nie. Pamiętam, jak zbliżając się do Świętojerskiej usłyszałem głos Jacka Treli, który do mnie wołał. Nie poznałem go na początku, bo zamiast eleganckiego garnituru miał kamizelkę taktyczną. Razem z nim było kilkudziesięciu adwokatów. Wszystkich nas wówczas było siedemnaście tysięcy osób. W sposób symboliczny tworzyliśmy łańcuch światła. Łańcuch światła, który nie odgradzał naszego Pałacu Sprawiedliwości Sądu Najwyższego od siedziby Naczelnej Rady Adwokackiej. To łańcuch, który łączył. Wiedziałem wtedy dobrze, że idziemy we właściwym kierunku. Zaczęliśmy razem sprawdzać się w boju. Mógłbym długo przytaczać te dobre i miłe chwile. Kolejny kongres prawników polskich, ten w Poznaniu, stulecie Sądu Najwyższego, stulecie adwokatury, Marsz Tysiąca Tug, gdzie nie tak dawno szliśmy ramię w ramię, mimo że wielu sędziów i adwokatów nie chciało tam być, bo toga to dla nich świętość, której nie można szargać nawet w sytuacji, kiedy praworządność ginie. Mógłbym też powiedzieć o tym, co nas różniło, o kontrowersyjnych orzeczeniach sądów, tych dotyczących tajemnicy adwokackiej, tajemnicy obrończej i wielu innych. Ale mimo różnic, kontrowersji, potrafiliśmy o tym wspólnie mówić, dyskutować, wypracowywać wspólne stanowiska. Ten Marsz Tysiąca Tug pokazał, że droga jest długa, ale my cały czas idziemy razem. Idziemy po marzenia. Nie chcę zabierać Państwu zbyt wiele czasu. Proszę pozwolić, że podsumuję te ostatnich kilka lat. Kilka lat kadencji pana prezesa Jacka Treli, ale zarazem mojej, jako prezesa największego stowarzyszenia sędziów polskich, Stowarzyszenia IUSTITIA. To były lata wspólnej walki o marzenia, o rządy prawa, o wspólną Polskę, o konstytucję, o prawa i wolności. To lata, w których budowaliśmy mosty, a nie mury. To lata, gdzie uczyliśmy siebie nawzajem. Jestem za to wdzięczny i prezesowi Jackowi Treli, i wszystkim adwokatkom i adwokatom, którzy mieli i mają marzenie i nie boją się tych marzeń realizować. Wasza, szanowni Państwo mecenasi, obrona sędziów, prokuratorów, obywatelek i obywateli zasługuje na najwyższe uznanie i chylę czoła przed Wami. Wiem, ile kosztuje to Was czasu, nie tylko tego kancelaryjnego, ale tego, który odbieracie Waszym rodzinom. Dziękuję za to, że mieliście odwagę, że poprzez to, iż powiedzieliście głośne nie, bezprawiu, że ryzykując wiele, narażając się władzy, obroniliście nie tylko tych, których reprezentujecie, ale przede wszystkim swoją niezależność i honor. Stając twardo do walki, wypełniając swoją misję adwokacką, nawiązaliście do najjaśniejszych kart historii polskiej palestry. Szanowni Państwo, w imieniu polskich sędziów chciałbym Wam bardzo podziękować za te lata współpracy i mam nadzieję, że ta nasza wspólna droga nigdy się nie skończy. Życzę Państwu dobrych obrad w tym przełomowym, ale i trudnym czasie. Dziękuję bardzo.